Cześć, witajcie w 14. odcinku, a dzisiaj nawyki, które negatywnie wpływają na nasze zęby. Zacznę troszeczkę od teorii, a więc co to jest nawyk? Nawyk jest to taka zautomatyzowana czynność, którą nabywa się w wyniku ciągłego powtarzania, czyli ćwiczenia. Naukowcy twierdzą, że mniej więcej przez około 30 dni, jeżeli coś będziemy powtarzać, świadomie bądź nieświadomie, to wprowadzimy do życia swojego nawyk. Jeżeli po obejrzeniu filmu stwierdzisz, że masz jakiś negatywny nawyk, który źle wpływa na Twoje zęby bądź na cały Twój organizm, to myślę, że warto nad tym popracować, aby taki nawyk zneutralizować. Nawykiem, który jest najczęściej spotykany u dzieci, to ssanie smoczka bądź ssanie kciuka. Może to prowadzić do poważnych wad zgryzu, ale również do wad wymowy. Im szybciej odzwyczaimy dziecko od ssania właśnie takich przedmiotów, tym będzie nam łatwiej. Najbardziej powszechnym nawykiem jest obgryzanie paznokci. Nie dość, że wtedy nasze palce i paznokcie wyglądają nieestetycznie, to przyjmujemy do buzi niezłą dawkę bakterii i wirusów. Trzeci powód, by nie obgryzać paznokci, to taki, że nasze zęby i mięśnie nie są przystosowane do takiej czynności. Często podczas obgryzania paznokci napinamy mięśnie, a najbardziej cierpią na tym przednie zęby, ponieważ one się ścierają. Nawyk również ten osłabia szkliwo. Kolejny nawyk, który ma podobne skutki, jest to otwieranie zębami różnych opakowań, odgryzanie taśmy i innych małych pierdółek. Dzieje się tak wtedy, kiedy zazwyczaj nie mamy nożyczek bądź nożyka pod ręką, albo nie chce nam się szukać nożyczek. Nawyki niestety takie prowadzą prędzej czy później do problemów z zębami, z mięśniami, ze stawem skroniowo-żuchwowym. Zęby stają się bardziej wyślizgane, cieńsze, delikatniejsze, może odpryskiwać nam szkliwo, a więc następnym razem, jeżeli będziemy chcieli coś otworzyć, coś odgryźć, czy nie lepiej poszukać tych nożyczek bądź nożyka. Do uszkodzeń może prowadzić również otwieranie butelek zębami, rozłupywanie orzechów i różnych innych twardych rzeczy, które chcemy otworzyć, rozgryźć za pomocą zębów. Nie są one przystosowane do gryzienia tak twardych rzeczy, a braki w uzębieniu oraz wady zgryzu mogą przyczyniać się do tego, że takie szkliwo może szybciej nam pęknąć, ząb może się uszkodzić, prace protetyczne trzeba będzie wymienić. A oczywiście wiemy, że nie są to tanie rzeczy. Obgryzanie ołówków oraz długopisów i innych twardych rzeczy, które mamy pod ręką i często nieświadomie wkładamy do buzi, może powodować nie tylko wyślizganie szkliwa, nie tylko wady zgryzu, nie tylko napięcie mięśni, ale może uszkodzić prace protetyczne, może uszkodzić wypełnienia, a w najgorszym wypadku może złamać się ząb. Nawyk, który jest dosyć często powszechny, jest to żucie gumy. Zbyt częste i zbyt długie. Najlepiej powinno się żuć gumę tylko i wyłącznie po posiłku, aby zneutralizować pH w ustach i nie dłużej niż 10 minut. Żucie gumy powoduje również produkcję śliny, a dzięki niej resztki jedzenia są usuwane z zębów. Najlepiej wybierać gumę z ksylitolem, który ma działanie przeciwbakteryjne i przeciwpróchnicze, ale absolutnie żucie gumy nie powinno zastąpić nam odpowiedniej higieny jamy ustnej. Nie powinna być ona nadużywana, bo dłuższe żucie gumy obciąża nam mięśnie. Może powodować to zaciskanie zębów, co później może prowadzić do szybszego ścierania szkliwa. Żucie gumy ma niestety więcej minusów niż plusów, ale jeżeli będzie ona używana sporadycznie i w określonym czasie, to nie powinna wyrządzić nam większej krzywdy. Jednak jeżeli mamy problem z zaciskaniem zębów i odczuwamy ból w stawie skroniowo-żuchwowym, w okolicach żuchwy i szczęki pojawiają się dolegliwości bólowe, to powinniśmy zrezygnować na stałe z żucia gumy. Kolejnym nawykiem jest szorowanie zębów. Nie bez przyczyny mój program nazywa się Nie szoruj, bo zęby powinno się wymiatać, nie szorować. Szorowanie zębów powoduje wyślizganie szkliwa, czyli jego uszkodzenie, odsuwanie się dziąseł i odsłanianie się szyjek zębowych. A odsłonięte szyjki zębowe mogą powodować dolegliwości bólowe. Taka technika szorowania jest też bardzo niedokładna, a w odcinku trzecim na temat higieny jamy ustnej dokładnie omówiłam, jak należy myć zęby, jak należy używać irygatora oraz nitki stomatologicznej, aby sobie nie zaszkodzić. Błędem jest również mycie zębów bezpośrednio po posiłku. Powinniśmy odczekać 20-30 minut, aby pH w naszych ustach się zneutralizowało, bo jeżeli będziemy myli zęby bezpośrednio po posiłku, to rozprowadzamy kwasy szczoteczką po naszych zębach, a jak wiemy, kwasy rozpuszczają nam szkliwo. Pojawiają się nam odsłonięte kanaliki zębinowe i dolegliwości bólowe. Jeśli sięgacie często w ciągu dnia po słodkie napoje, to warto z tego zrezygnować, ponieważ taki napój zawiera bardzo dużo cukru, w szklance nawet znajduje się 5 łyżeczek cukru, a cukier jest doskonałym pożywieniem dla bakterii. Najlepiej pić wodę. A jeżeli nie możemy powstrzymać się, bo uwielbiamy takie słodkie napoje, to warto zainwestować w słomkę i pić takie napoje przez słomkę. Warto też przepłukać usta wodą po spożyciu takiego napoju, bo chociaż troszeczkę zneutralizuje nam to działanie kwasów. Działanie kwasów na nasze szkliwo może zneutralizować na przykład zjedzenie plasterka sera na koniec posiłku bądź wypicie mleka. Ostatnim nawykiem, bardzo częstym w tych stresujących czasach, jest zaciskanie zębów. Najczęściej występuje ono w nocy, kiedy jesteśmy nieświadomi, gdyż mięśnie pobudzone za dnia pracują również w nocy. Często pacjenci skarżą się po przebudzeniu na ból mięśni, właśnie tutaj w tej okolicy. Tutaj oznacza to, że być może Zaciskamy zęby w nocy. Jest to dość powszechny problem w tych czasach, ponieważ mamy stresujący tryb życia. Powinniśmy iść do lekarza, powiedzieć o tych swoich dolegliwościach, a lekarz stomatolog powinien zlecić nam badanie rentgenowskie, zlecić ewentualne masaże, zimne okłady i spróbować zneutralizować problem. Lekarz stomatolog może również zalecić wykonanie indywidualnej szyny relaksacyjnej. Pobiera wyciski. Na podstawie tych wycisków jest właśnie robiony model gipsowy, a na podstawie modelu gipsowego jest dopasowywana szyna relaksacyjna. Koszt takiej szyny to jest mniej więcej około 500 zł i zakłada się ją na noc na zęby dolne bądź górne. Ja mam wykonaną taką szynę na zęby górne, zakładam ją w nocy i śpię z nią do rana. Rano wstaję, myję pod bieżącą wodą i wkładam do pudełeczka. Wygląda ona mniej więcej tak. Tak wygląda szyna relaksacyjna i tak się ją zakłada na ząbki. W taki sposób idziemy spać. O ile nie jesteśmy świadomi zaciskania zębami w ciągu nocy, tak jesteśmy w stanie zapanować nad zaciskaniem zębów podczas codziennych czynności, takich jak praca bądź trening. Kto z Was nie pomaga sobie na siłce zębami? A może jak się nad czymś skupiacie albo prowadzicie samochód? Jest wiele sytuacji, w których zaciskamy zęby, czasem nie zwracamy na to uwagi, a może warto zacząć się trochę pilnować, zwrócić uwagę na pewne sytuacje, które wywołują u nas zaciskanie zębów i zapanować nad tym, rozluźnić mięśnie, zacząć od takiej prostej rzeczy. Życzę wszystkim, by jak najmniej osób miało problemy ze stawem skroniowo-żuchwowym, aby zaciskanie zębów nie było takie powszechne, bo prowadzimy bardzo stresujący tryb życia, a to źle wpływa na cały nasz organizm. A uwierzcie, że lepiej zapobiegać niż leczyć, a w tym przypadku warto się czasem zrelaksować. Ulgę może przynieść masaż mięśni, joga, medytacja, spokojna muzyka, fizjoterapia, a nawet wyjście do lasu. Dziękuję za uwagę, a w kolejnym odcinku omówię czynniki powodujące wady zgryzu.